Mistrza świata w koszykarskim freestylu, wicemistrza Europy w poppingu oraz mistrza rowerowych akrobacji. Takich niebywałych gości poznali uczniowie Szkoły Podstawowej nr 3 w Tarnobrzegu. Dzieci nie tylko oglądały pokazy umiejętności artystów, ale same również mogły spróbować swoich sił w różnego rodzaju trikach. Mistrzowie sportu odwiedzili tarnobrzeską szkołę w ramach programu Szkoła z pasją, a stało się to na zaproszenie nauczyciela wychowania fizycznego i trenera koszykówki w Szkole Podstawowej nr 3 Tomasza Żaka.
Spotkałem ich w ogóle przez przypadek troszkę, będąc na jednym z turniejów koszykówki z chłopakami z klubu. No i tak z kolegą porozmawiałem, otrzymałem numer telefonu do nich i porozmawiałem, że są chętni, organizują takie właśnie pokazy i tak sobie pomyślałem, mówię, że coś fajnego, coś innego, tym bardziej w szkole z tradycjami sportowymi. No, chłopcy zajmują się generalnie, pokazują swoje pasje, hobby, tym co się zajmują na co dzień, to co kiedyś im sprawiało wielką przyjemność. I to jest po to, żeby zarazić dzieci, żeby im pokazać, że no, coś trzeba robić, że nie tylko telefony komórkowe, komputery.
Szkoła z pasją to projekt, który zrodził się 2 lata temu, tuż po wybuchu pandemii. Krystian Herba szukał wtedy pomysłu na to, jak zmotywować młode osoby, aby po okresie zamknięcia i spędzania czasu, głównie przed komputerem, w ich życiu na nowo zagościło więcej ruchu.
Polega to na tym, że do szkół zapraszamy różnych mistrzów, mistrzów świata, finalistów, zwycięzców programów typu Talent Show, rekordzistów Guinnessa i na żywo pokazujemy dzieciakom pasje, różne pasje, które oni też mogą rozwijać. Robimy to po to, żeby ruszyli się z domu, żeby zostawili te telefony komórkowe i po prostu zaczęli ćwiczyć, bo każdy z nich jest w takim wieku, że może zostać mistrzem świata.
A takim tytułem szczyci się główny gość wizyty, a mianowicie Paweł Kidoń, który jest mistrzem świata w koszykarskim freestylu, mistrzem Europy, rekordzistą Guinnessa i pierwszym Polakiem grającym w legendarnej amerykańskiej drużynie Harlem Globetrotters. Pokaz na rowerze dał też Krystian Herba.
Ja trenuję trial rowerowy i trenuję tę dyscyplinę od prawie 30 lat. Udało mi się 6 razy pobić rekord Guinnessa, zdobywając na rowerze najwyższe budynki na świecie. Łącznie tych budynków zdobyłem 18 w 13 krajach, na 4 kontynentach. W sumie nikt na świecie póki co nie zdobył ich więcej ode mnie. Udało mi się też pobić oficjalny rekord świata, a także ustanowiłem rekord Estonii i Ukrainy. Dyscyplina nie jest łatwa, to jest dyscyplina, która jest bardzo techniczna, wymaga dużej równowagi, precyzji, siły, wytrzymałości, więc te elementy, no, są, różne elementy są trudne. Dzisiaj to będzie tak naprawdę tylko taka próbka tych możliwości, jakie daje rower, ale myślę, że następnym razem jak przyjadę, to pokażę dużo więcej.
Każdy występ zawiera tak naprawdę trzy rzeczy. Musi być zabawnie, musi być profesjonalnie i czasem trochę strasznie. Jeśli są te trzy elementy w odpowiedniej dawce, to zawsze jest super. Dzisiaj w Tarnobrzegu jest super.
Całe spotkanie z dziećmi poprowadził Grzegorz Pitner, mistrz Polski i wicemistrz Europy w poppingu. Więcej o projekcie Szkoła z Pasją można dowiedzieć się ze strony internetowej, której adres widoczny jest na ekranie lub z konta na Instagramie Szkoła z Pasją.